Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy, 18 sierpnia w poniedziałek. Dzisiaj w liturgii usłyszymy słowa z Ewangelii według świętego Mateusza. Jest to 19 rozdział, wersety od 16 do 22. Prośmy Ducha Świętego o zrozumienie tych słów. Duchu Święty, prosimy Cię, daj nam lepsze zrozumienie, co znaczy przyjąć Twoje słowo i żyć nim na co dzień. Przyjdź w Twoich darach. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Do Jeszui zbliżył się pewien młody człowiek i rzekł: Rabbi, co dobrego powinienem zrobić, aby mieć życie wieczne? Powiedział mu: Czemu pytasz mnie o to, co dobre? Istnieje jeden, który jest dobry. Ale jeśli chcesz otrzymać życie wieczne, przestrzegaj micwot. Człowiek ów zapytał: Których? A Jeszua rzekł: Nie morduj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie składaj fałszywego świadectwa, czcij ojca i matkę i miłuj swego bliźniego jak siebie samego. Młodzieniec powiedział mu: Wszystkiego tego przestrzegam, czego mi jeszcze brakuje? Jeszua odparł: Jeśli naprawdę zależy ci na osiągnięciu tego celu, idź i sprzedaj, co posiadasz, rozdaj ubogim, a będziesz miał bogactwa w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz gdy młodzieniec to usłyszał, odszedł smutny, był bowiem bogaty. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, zadałbym takie pytanie dzisiaj. Czy do Jezusa przychodzi się po to, aby odejść smutnym? Myślę, że nie. Że do Jezusa przychodzi się po to, aby otrzymać pokój serca. Nie chodzi o to, że Jezus nas rozwesela jakimiś żartami albo opowieściami o tym, jak jest w niebie. Do Jezusa przychodzimy po pokój serca. Dlatego dzisiaj ten młody człowiek, który przyszedł do Jezusa, chciał pokoju serca. Dlatego zaczyna od pytania: Rabbi, co dobrego powinienem zrobić, aby mieć życie wieczne?
Może od wielu już miesięcy, a może i nawet lat, nurtowało go to, że przebywał w świecie bogactwa, tak tyle o nim wiemy, że był bowiem bogaty. Przebywał w świecie bogactwa, być może odziedziczył je po swoich też rodzicach, sam teraz był dysponentem i wiedział, że te bogactwa nie przynoszą mu pokoju serca, że szuka czegoś więcej. Szukał życia wiecznego. A życie wieczne to nic innego jak sens naszego życia, jak cel naszego życia, że my wiemy, po co żyjemy, dokąd zmierzamy. I żadne bogactwa nie mogą nam nakreślić sensu ani celu życia. Pan Jezus mówi do niego: jeśli naprawdę zależy ci na osiągnięciu tego celu, to idź, sprzedaj, co posiadasz, rozdaj ubogim. Będziesz miał bogactwa w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Kochani, klasyczny schemat tego, jak bardzo bogactwa mogą nas przywiązać do ziemi, a więc mogą nas uczynić niewolnikami tej ziemi. Jeszcze raz przypomnijmy sobie jego pytanie. Co mam zrobić, aby osiągnąć życie wieczne? Takie zadał pytanie. Więc Pan Jezus odpowiada mu najpierw tymi przykazaniami, ale to mu nie wystarcza, bo mówi: ja tego przestrzegam od młodości. Niektóre komentarze niektóre Ewangelie tutaj dodają, od młodości tego przestrzegam. Więc czego mi jeszcze brakuje? Dlaczego? No od młodości nie morduję, nie cudzołożę, nie kradnę, nie kłamię, czczę ojca, miłuję bliźniego jak siebie samego od młodości, ale ciągle nie mam pokoju serca. Czego mi jeszcze brakuje? Jezus mu pokazuje, czego ci brakuje. Brakuje ci ofiarnego serca, brakuje ci serca otwartego na Boga, brakuje ci tego jednego. Ale jeśli chcesz naprawdę osiągnąć ten cel, no to sprzedaj to wszystko, co cię wiąże, rozdaj to, żebyś miał skarb bogactwa w niebie. A potem przyjdź i chodź za mną. Naśladuj to ubóstwo, miłość do Boga Ojca, do ludzi. I to będzie twoim skarbem, to będzie twoim pokojem serca. I kochani, kończy się to, no smutno dość się kończy ta Ewangelia, dlatego że młodzieniec, gdy to usłyszał, odszedł smutny. Nie dlatego, że Nie chciał iść za Jezusem, ale smutny był dlatego, że nie chciał opuścić tych bogactw materialnych. Nie chciał tego zostawić. Tu było jego serce. Trzeba uważać, trzeba uważać, nie przesadzać z tymi różnymi bogactwami, z przywiązaniem się do rzeczy materialnych. Ta Ewangelia dzisiaj jest dla nas taką wielką przestrogą, że już w młodym wieku można <clears throat> być tak przywiązanym do bogactw. To cóż dopiero w późniejszym wieku, jeśli ktoś nie pracuje nad sobą, jeśli skąpstwo nie ruguje hojnością, też hojnością jałmużny, dzielenia się, to smutny to jest później widok człowieka, który stracił sens, który stracił cel z oczu. Bo ciągle pamiętajmy o pytaniu, co mam osiągnąć, co mam robić, aby osiągnąć życie wieczne. Jezus odpowiedział, ale człowiek tego nie przyjął. Oby tak nie było z nami. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję za to spotkanie. Życzę dobrego, błogosławionego dnia w odpowiednich proporcjach co do materializmu, co do relacji z Bogiem i relacji z drugim człowiekiem. Z Panem Bogiem i do jutra, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.